Proszę pana, jest pan dzisiaj na proteście, przyjechał pan ze Śląska, jest pan górnikiem. Niech pan powie, tam takie hasło wywiesili, zarabiacie kominy i tak dalej.
Tak, jest.
Niech pan mi powie, czy rzeczywiście to jest prawda, jak to wygląda?
Wie pan co, jestem górnikiem e, z kopalni Bobrek i moja wypłata to jest dwa tysiące trzysta, dwa tysiące pięćset, zależy na rękę.
Brutto czy netto? A ile pan pracujesz?
Siódmy rok, ósmy idzie teraz.
A ile godzin dziennie się pracuje?
Siedem i pół godziny.
Yy, na ścianie.
Tak.
A jeszcze jest dojazd, ubranie się, rozebranie?
Nie, to już jest w tym łącznie. Siedem i pół godzin się pracuje.
Aha. I ile dni w tygodniu?
Pięć dni w tygodniu, a później jeszcze czerwone, jak ktoś pracuje, bo mamy pięciodniowy e, tryb pracy.
Ale pan jest pracownikiem kopalni, tak?
Tak.
A czy są tacy, którzy nie są e, pracownikami, pracownikami kopalni, a pracują e, w kopalni? Na przykład firmy zewnętrzne, tak?
To firmy. No to jest G Z U.
Słucham?
G Z U.
Aha, i oni y, zarabiają y, wtedy tyle samo co pan, czy nie?
A to ja nie wiem, nie, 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 to nie wiem, ile oni zarabiają, ale ja mówię, ile ja zarabiam. Na pewno nie jest dziewięć, osiem czy tam dwanaście tysięcy na miesiąc, bo to jest masakra, co, co tu ludzie mówią, nie?
Rozumiem. Ta praca, którą pan wykonuje jako górnik, jest bezpieczna, tak? Tam nikt nie ginie, nie? W tej kopalni.
<laughs> Czyli bezpieczna. Wie pan co, niech pan zjedzie osiemset czterdzieści metrów pod ziemię i każdy ruch górotworu to jest niezależne.
Grozi zawaleniem.
To jest niezależne od... Yy,
Czegokolwiek, tak? Nie jesteśmy jako ludzie w stanie tego przewidzieć.
nie, bo nawet może nastąpi zawał
I może nastąpić zawał. Czyli, czyli pańska praca jest, że tak powiem, obciążona dużym ryzykiem.
bardzo dużym ryzykiem.
Rozumiem.
To na każdą tonę węgla, co jest wy-, wydobywane, to jest litr potu górnika.
Czyli yy, czy to jest yy, częściej ginie policjant w Polsce, czy górnik?
No raczej chyba górnik.
Dziękuję.